Witam Państwa bardzo serdecznie z restauracji w Kościerzynie. Dzisiaj pokażę, jak można w dość prosty sposób przygotować faszerowane roladki z kurczaka w porach na maśle. Do tego będą nam potrzebne kawałki piersi kurczaka, boczek pokrojony w kostkę, natka pietruszki, por pokrojony w talarki, masło, śmietana 18% najlepiej do tego, sól i pieprz. Wyjmujemy pierś z kurczaka, kroimy ją na części, lekko rozklepujemy każdą część, dodamy boczek, natkę pietruszki, wsypujemy przyprawami i zwijamy w roladkę. Na patelnię wkładamy masło, wrzucamy wcześniej pokrojone pory i dusimy pod przykryciem kilka minut. Tak wyglądają lekko podduszone pory. Do tego wrzucamy przygotowane roladki, zalewamy śmietaną i dusimy wszystko razem kilka minut pod przykryciem. Tak wygląda gotowe danie. Na koniec posypujemy odrobiną natki pietruszki.